Notsiyeti natsipani. Notsiyeti natsipani. Ah, nice klient, nice pani.
Dzień dobry.
Nice klient, nice pani.
Proszę mi powiedzieć, co to jest?
Wu-Tang.
Co takiego?
Wu-Tang.
Przepraszam, ale ja dalej nie rozumiem.
Nie rozumiem, nie rozumiem. Se uczy, to rozumie. O, Wu-Tang miska.
O, miska, miska. Bardzo śmieszne.
A, dziękuję.
Gościu, ja nie pytam się o miskę, tylko o to, co jest w misce.
Kurczak w cieście na ostro.
Co znowu?
Kurczak w cieście na ostro.
Kurczak w cieście na ostro. Bingo! A z tej waszej niby to po polsku napisanej ulotki wyczytałem tak. Kopytki w sosie na wynos.
My kopytki nie sprzedajemy.
Co to znaczy, my kopytki nie sprzedajemy? To dlaczego są w waszej ulotce?
Marketingowy!
Chwyt marketingowy? O, to chyba jakiś chiński chwyt marketingowy.
Ale działa.
No, działa, działa. Zaraz ja zadziałam, jak nie dostanę czegoś normalnego do zjedzenia.
Normalnego, normalnego. O, cielęcina pięć smaków.
O, cielęcina pięć smaków. Wiesz co? Jadłem kiedyś cielęcinę pięć smaków. Pół godziny szukałem mięsa w wiórkach bambusa. A gdy się go doszukałem, to okazało się, że to nie mięso, tylko tu, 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 kalafior.
Wieprzowinka.
Co znowu?
No, wieprzowinka, no.
Ui. Wieprzowina?
Tak.
A ile smaków? 32?
Nie, pięć.
Gościu, ja nie lubię chińskiej kuchni. Przyszedłem tutaj, ponieważ miałem blisko, byłem bardzo głodny. Wiesz co? Już wiem. Ja sobie teraz usiądę, a ty wyjmiesz sobie mały chiński ołóweczek.
C, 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 tak.
No i na małej karteczce I piszesz tam.
Tak.
Schabowy.
Na dodi.
Ziemniaki.
Notaty.
I surówka z kapusty.
O, tak. Tak, tak.
Od czerwonej.
O, tak, nie doda czerwonej kapusty. Tak,
tak, tak, tak, tak, tak, tak, tak, tak, tak, tak, tak.
Nie ma.
Co nie ma?
Nie ma.
Co nie ma? Co nie ma? No, skoro wiesz, że nie ma, to po co gryzdolisz po tej kartce? Co ty tam za domki i szlaczki ustawiałeś?
O, sajgonki.
Sajgonki?
Ryż z warzywami.
O, ryż z warzywami. Wiesz co? Sam wyglądasz mi na taki niedogotowany ryż z warzywami.
I trutku. Surówka z kapusty!
O, surówka z kapusty! Bingo! A z jakiej?
Pekińskiej.
Gościu, ja nie lubię chińskiej kuchni. Przyszedłem tu, ponieważ miałem bardzo blisko i byłem bardzo głodny. Daj mi w końcu coś normalnego do zjedzenia.
No to może pupa.
Co znowu?
No pupa, no.
Zupa.
Pupa.
Zupa.
Pupa.
Zupa.
Pupa.
Zupa.
Pupa. Zupa, pupa, pupa, no.
Zupa, zupa. Posłuchaj. Ja w życiu chińskiej zupy nie jadłem i nie będę jeść.
Ale to nie chińska pupa, bo ona była robiona w Radomiu. I w ogóle nie smakuje jak chińska.
Zupa chińska robiona w Radomiu.
Tak.
Nie smakuje jak chińska.
W ogóle.
Dobra. A tak raz dwa. Jak jest raz dwa po chińsku?
Du, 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 du.
To buzudu. A przepraszam.
Tak.
A z czego ta zupa?
Nie wiem, bo nie było napisane na opakowaniu.
Może z psa?
Nie, z psa to robimy cielęcinę.
To aż się boję zapytać, co robicie z kota.
Z kota to kisiel ciasto.
A jeszcze jedno.
Tak.
Ile mam czekać?
O, 3 minuty. Aromatyczne. Dobra.
Umieram z głodu.
O tak, niosę do klienta pyszną pupa. O! Spokój się.
Powiedz mi teraz, co narobiłeś Kitajcu? Pytam się, co narobiłeś Kitajcu?
Nie dość, że jestem zły, głodny, to jeszcze oblewasz mnie tą ohydną zupą z Radomia. Powiedz mi, jak ci na imię?
Wu Tang Keng Seng, Wu Tang.
A? Nie. Zmieniasz sobie to imię na łatwiejsze. Polski. Od dzisiaj będziesz pan Nieszczęście. I wiesz co? Dam ci pewien znak. Zmień sobie nazwę baru na Bar u Nieszczęście. Obsługuje pan Nieszczęście. Specjalność dnia: nieszczęście. Obiecuję panu, że więcej moja noga w tym miejscu nie powstanie. Nigdy!
Dobrze, że ta pucha nie była gorąca.